Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. Dziś słów kilka na temat projektów, w których uczestniczę, a w szczególności o blockchainie TON, w którym jestem od początku roku i był to tak naprawdę strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o moją decyzję uczestniczenia w tym ekosystemie. Tak naprawdę wielu ze świata krypto mówiło o tym, że ten blockchain będzie bardzo mocno szedł do góry, no i faktycznie stało się jak stało. Sama cena tokenu natywnego TON w momencie, kiedy ja wchodziłem na poziomie gdzieś mniej więcej około dolar osiemdziesiąt, dolar dziewięćdziesiąt, w tej chwili jesteśmy powyżej sześciu dolarów, natomiast w okresie all time high było to już ponad siedem dolarów, gdzieś pod osiem nawet, niemalże siedem i pół z tego co pamiętam. Sam blockchain TON w ostatnich dniach nawiązał bardzo mocną współpracę z Tetherem, co daje tak naprawdę możliwość większej ekspansji samego tokenu, samego ekosystemu, ale też wiele użyteczności, które mają być wprowadzane w przypadku tego blockchainu. Bardzo dużo projektów, które powstaje na tej sieci, między innymi Dogeton, którego jesteśmy jakby tutaj współtwórcami, którego uruchamialiśmy w styczniu i był to bardzo dobry okres. Wtedy tak naprawdę tych tokenów jeszcze nie było zbyt dużo. W tej chwili tak naprawdę mamy bardzo duże nasycenie różnego rodzaju projektów. Oczywiście jedne dają zarobić, inne nie dają zarobić. To wszystko oczywiście zależy od właścicieli projektów, od twórców, ale również też od samej społeczności. Skupię się może w tej chwili na samym początku, jeżeli chodzi o Dogeton. Jak widzicie, mieliśmy bardzo dobry okres w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o all-time high i gdzieś w połowie marca właśnie osiągnęliśmy te szczyty. W tej chwili gdzieś tam sobie lawirujemy w okresach takich spadków, jak i też wzrostów. Sam projekt jest cały czas przez nas wspierany i będzie rozwijany w zakresie wprowadzania różnego rodzaju produktów do samego projektu po to, żeby dać użyteczność samemu tokenowi Dogeton. Między innymi pracujemy nad własnym, yy, nad własną grą, która będzie wykorzystywać ten token, ale również jest i też wiele, wiele innych elementów, które będziemy chcieli wdrażać. Tak więc w przypadku Dogeton nie mamy tutaj do czynienia z tokenem typu pump and dump, tylko tak naprawdę z tak zwanym slow moonem moim zdaniem, który w momencie odpowiedniego hype'u i odpowiednich tak naprawdę dla społeczności pozytywnych wiadomości będzie w stanie piąć się dalej. Tak więc nasza trzymiesięczna historia, która jest widoczna na tym wykresie, daje tak naprawdę obraz tego, jak to wszystko wyglądało i jak to wygląda na tą chwilę. Tak więc oczywiście to nie porada finansowa, ja nie jestem doradcą finansowym, każdy decyduje, w którym momencie wchodzi w dany projekt, w którym wychodzi. Natomiast jeżeli chodzi o projekty, które dają mi pasywną opcję zarabiania, to tak naprawdę na tą chwilę jest ich mało, ponieważ interesuję się bardziej właśnie takim zarabianiem spekulacyjnym, takim podejściem typowego degena, który wchodzi często w różnego rodzaju projekty i wychodzi w momencie, kiedy uważa to za stosowne. No i to jest bardzo ważne, bo tak naprawdę każdy z Was, wchodząc w jakieś projekty, musi liczyć się z tym, że przychodzi ten moment, kiedy jest odbicie A często też nawet sami właściciele, twórcy sprzedają swoje tokeny, no i ten token nie, bardzo często zwyczajnie zawija się, roluje i nic z tego już raczej być nie będzie. Tak więc zawsze pamiętajcie o tym, żeby realizować zyski na odpowiednim poziomie, nie być chciwym w tym, co jakby robicie. Tak naprawdę brać mniejszymi łyżeczkami, ale więcej takich właśnie sytuacji, w których możemy coś zarobić. Dlatego też uruchomiłem grupę, kanał, który jest oddzielnym kanałem od zdefiniowanych, w którym daję informacje o różnego rodzaju tokenach. Oczywiście jedne dają zarobić, tak jak mówię, drugie nie dają. Kwestią jest tak naprawdę to, tak, to jakiego rodzaju, jakiego rodzaju są to projekty. Oczywiście w większości są to meme tokeny, które, do których należy podejść z przymrużeniem oka i tak naprawdę wchodząc, łapiąc jakiś zysk, najlepiej zwyczajnie z nich wychodzić, zapominać i wchodzić w kolejne. Tak więc staram się gdzieś tam tutaj te informacje, które ja wrzucam na tą grupę, mocno analizować po to, żeby dać Wam w miarę, w miarę takie ogarnięte informacje na temat tych tokenów. Natomiast w ciągu dnia jest ich bardzo, bardzo dużo i tak naprawdę jest, nie jest możliwością, aby ogarnąć każdy z nich i sprawdzić, czy dany projekt faktycznie da zarobić, czy też nie. Tak więc zawsze róbcie ten swój własny D Y R, do your own research, po to, żeby świadomie jakby inwestować własne środki. Kolejną sprawą to to, w jaki sposób ja swapuję te tokeny. Nie korzystam w tej chwili z żadnych swapów bezpośrednio na deksach, czyli w przypadku Ton Blockchain mamy tutaj Deduced oraz StoneFi. Korzystam bezpośrednio z bota, który daje mi możliwość szybszego kupowania. No i przede wszystkim mogę szybciej jakby załatwić moment chociażby wklejenia samego smart kontraktu, który gdzieś tam widzę bezpośrednio, którym jestem zainteresowany, ponieważ w przypadku Deduced czy też StoneFi mamy do czynienia często z różnego rodzaju lagami, które powodują to, że ta każda cenna sekunda tak naprawdę nam mija w momencie, kiedy chcemy partycypować w jakiś projekt na samym początku. Jeżeli chodzi o mnie, ja korzystam z bota Krypton Superbot. Jest to bot, który daje nam możliwość tak naprawdę wchodzenia w każdy projekt, który jest zlokalizowany właśnie na tych dwóch deksach, ogólnie na sieci blockchain Tona. Jedyną rzeczą, którą musimy zrobić w przypadku takiego uruchomionego bota, to wygenerować sobie własny portfel, bądź też zwyczajnie sobie wprowadzić portfel, którego chcemy jakby zaimportować, wyeksportować do, do tego bota naszego już wcześniejszego. Oczywiście pamiętajcie, że są to boty, do których pewności jakby w stu procentach nie mamy w zakresie chociażby bezpieczeństwa naszych środków, ponieważ są to portfele, które są tutaj wgenerowane jako non-kustodialowe. My przetrzymujemy nasze klucze prywatne i frazy seed. Tak więc zawsze trzymajcie tutaj tylko ograniczoną ilość tonów, jeżeli już decydujecie się na korzystanie z takich sniperbotów, z racji tego, że nie wiemy, co się może wydarzyć. Tak naprawdę dochodziło już pewnym przypadki, pewne przypadki wskazywały na to, że niektóre boty zwyczajnie drenowały takie portfele. No i dlatego należy zachować szczególną uwagę. Jeżeli chodzi o sam Krypton Superbot, jedyną rzeczą, którą musimy sobie ustalić, to tak naprawdę jeżeli chcemy, aby ten bot kupował szybciej, to ustawiamy sobie autobuy z odpowiednią kwotą. Tutaj wpisujemy amount, dajemy slippage, jak i też sniping minimum liquidity oraz i to są chyba te najważniejsze rzeczy, które musimy tutaj mieć skonfigurowane, żeby w przypadku tego bota móc korzystać. Tak więc bardzo dobre narzędzie, natomiast tak jak mówię, zachowajcie ostrożność, przede wszystkim dlatego, że nie wiemy, jak te, ten sniper bot, jeżeli chodzi o, o całe, cały kontrakt, jak i też zaplecze jest zabezpieczone właśnie z punktu widzenia dbania o, o bezpieczeństwo tych kluczy prywatnych, których de facto my jesteśmy jakby właścicielami. Tak więc zachęcam do korzystania z takich botów, jeżeli chcecie wchodzić w takie właśnie szybkie tokeny, gdzie kupujemy i sprzedajemy i realizujemy sobie szybciej zyski. Z racji tego, że w przypadku właśnie, tak jak mówię, czy STONFI, czy, czy D DoS mamy do czynienia właśnie z tym ograniczeniem czasowym, te, te deksy działają dość wolno, no i to powoduje to, że zwyczajnie nie mamy aż tak szybkich reakcji w przypadku, kiedy chcemy kupić sobie konkretny token. Natomiast w przypadku tych projektów, które są na sieci blockchain T O N bardzo mocno już jakby zakorzenione, no to oczywiście możemy korzystać z deksów bez żadnych problemów, ponieważ są to projekty, które tak naprawdę podchodzimy do nich long termowo. I jedynym takim momentem, kiedy można byłoby korzystać z takiego bota, to jest moment, kiedy załóżmy na danym naszym tokenie mamy bardzo mocny spadek, jeżeli chodzi o wartość, wartość takiego tokenu. Tak więc tak to wygląda. W dniu wczorajszym trafiłem też na ciekawy projekt Kroko, który dał zarobić tak naprawdę bardzo dużo z racji tego, że wchodziłem mniej więcej właśnie na tych poziomach, gdzie pojawił się F U D na tym projekcie. No ja zaryzykowałem, wrzuciłem sobie kilka tonów, natomiast dziś rano sprzedawałem z bardzo fajnym zyskiem. Tak więc to jest to, o czym mówię. Tak naprawdę nie znamy miejsca, jak i też czasu, w którym dany token jest w stanie wystrzelić albo zerolować się. Tak więc bardzo ważne jest to, żeby zwyczajnie realizować swoje zyski w tym momencie, kiedy uważacie to oczywiście za stosowne, ale ważne jest też to, żeby nie być zbyt pazernym. Tak więc na tą chwilę tak to wygląda. Słuchajcie, ja w najbliższym czasie będę nagrywać również filmy dotyczące nowych projektów, które wchodzą właśnie na blockchain Tona, ale będę się tutaj skupiać na projektach, które są tymi bardziej perspektywicznymi z punktu widzenia mm, takiego potencjału do wzrostów, jak również w przypadku presale projektów, które mogą dopiero pojawić się po takim presale'u. Natomiast pamiętajcie, że Takie eventy jak presale są, do nich należy podchodzić bardzo ostrożnie, ponieważ w większości przypadków, kiedy wchodzimy w presale danego projektu, to zaraz na starcie dochodzi do dużej sprzedaży, wyprzedaży takich tokenów, zwyczajnie bez vestingu, a w przypadku tutaj tokenów na sieci TON, tak naprawdę te launchpady w tej chwili, z tego co wiem, nie oferują opcji vestingu, tak więc duża ilość tokenów, które sprzedawane są na starcie, powoduje to, że ta cena spada, ale mimo wszystko warto sobie czasem wejść małą ilością tonów w taki presale i odkupić potem na starcie już w momencie, kiedy spadnie cena. Trzymać te tokeny i dokupić właśnie na spadku. Natomiast są też przypadki oczywiście takie, w których zwyczajnie taki token zaraz po starcie, mimo tego, że zbiórka była duża, idzie bardzo wysoko do góry. Tak więc słuchajcie, reguła mówi tak, że w większości przypadków te tokeny zawsze idą w dół, natomiast są oczywiście przypadki, w których jest też inaczej. Tak więc warto też wziąć to pod uwagę. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Tak jak mówię, w tej chwili będę skupiać się bardzo mocno właśnie na tym blockchainie. Na swoim kanale będę umieszczać różnego rodzaju projekty, informacje o projektach, które startują na tej sieci i na tym będę się skupiać. Na razie koniunktura jakby rynku powoduje to, że nie skupiam się na tych projektach, które dają pasywkę, ponieważ więcej możemy zarobić czysto spekulacyjnie. Dlatego raz na jakiś czas, oczywiście, jeżeli trafi się taki projekt, który będę uważać za projekt warty uwagi, oczywiście nagram o nim film, opowiem Wam. Oczywiście, jeżeli sam zdecyduję partycypować w taki projekt. Natomiast główną moją aktywność w tej chwili zobaczycie właśnie z racji tego, że bardzo mocno jestem zaangażowany w sieć blockchain TON i tu będzie dość sporo filmów. Czekam też właśnie chociażby na różnego rodzaju projekty, które mogłyby dawać też pasywną opcję zarabiania na tej sieci. Oczywiście zawsze bierzcie pod uwagę to, że większość tych projektów kończy jako scam, tak więc tutaj mamy bardzo, bardzo duże ryzyko. Tak więc tyle z mojej strony. Ja dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.